Cześć! Chcesz zacząć dzień od pysznego domowego śniadania? Poznaj nasz pakiet Śniadanie za jedyne 229 zł. Zaczynamy od kiełbasy litewskiej, aromatycznej, pełnej smaku, idealnej na kanapki. Kiełbaski sycylijskie, pikantne z serem, świetne na ciepło lub zimno. Parówki delikatesowe, delikatne i chrupkie, uwielbiane przez wszystkich. Boczek surowo wędzony, kruchy, wyrazisty, idealny do jajecznicy. Pasztet Joasi, kremowy, domowy, rozpływa się w ustach. Kiełbasa chłopska, klasyka wędliniarstwa, krucha i pełna smaku. Kurczak parzony, lekki, delikatny, doskonały na śniadaniowe kanapki. Polędwica chłopska, soczysta, mięsna, dla miłośników tradycyjnych smaków. Parówki z szynki liski, miękkie, mięsne, idealne dla dzieci i dorosłych. Kiełbasa z weka, w galaretce, pyszna prosto ze słoika. Pasztet z weka, tradycyjny, sycący, gotowy do smarowania. Pasztet ze szczypiorkiem, z nutą świeżości, idealny na chrupiący chleb. Ten pakiet to prawdziwa uczta dla zmysłów, pełen domowych smaków, które sprawią, że każde śniadanie będzie wyjątkowe. Cały pakiet Śniadanie kosztuje tylko 229 zł. Znajdziecie go na wedlinyzkaszub.pl. Zapraszam serdecznie.